<laughs> Nie przychodzi mi nic innego o musicalach.
Ojej. <laughs>
<laughs> Też przez to trochę, że ja nie jestem jakoś szczególnie fanem właśnie występów teatralnych.
Mhm.
Raczej jestem po tej stronie kinowej.
Kinowej. Rozumiem ten punkt widzenia. Kino jest zupełnie inną formą, natomiast jakby taką specyfiką teatru, którą ja uwielbiam i myślę, że dużo osób też właśnie na to patrzy, no to jest to, że to jest na żywo. I właśnie ludzie się dziwią, czemu idziesz parę razy na ten sam spektakl, ale on nie jest do końca taki sam, bo jednak no, nie ma opcji, żeby ktoś zagrał dokładnie w ten sam sposób drugi raz z rzędu.
Mhm.
To się zawsze będzie trochę różniło. Dochodzą do tego po prostu też zmiany obsadowe, tak? Raz tę rolę zagra ten aktor, kiedy indziej inny aktor. Chcesz pójść, porównać, wyrobić sobie opinię. Więc to jest taka specyfika teatru, która gdzieś tam mnie bardziej przekonuje niż kino.
Okay.
<laughs> Nie przekonałam cię.
Nie no, to jest... Widzisz też, może to jest kwestia taka, że ponieważ jest to na żywo, to trzeba właśnie ustalić konkretny termin, kupić bilet, iść na spektakl.
Mhm.
W przeciwieństwie do tego, że mogę sobie usiąść w dowolnym momencie na kanapie, włączyć film i potem przerwać go.
No tak, nie, no to jasne, to jakby, okej, myślałam bardziej o na przykład wyjściu do kina, bo jakby oglądanie filmów na kanapie to jest w ogóle jeszcze inna bajka, to jakby jest po prostu czysta wygoda, tak? To w ten sposób, no nie, to nawet nie będę porównywać, <laughs> bo to jest inna płaszczyzna, to tu nie powiem, że wolę iść do teatru niż oglądać film na kanapie, chociaż to może być prawda. No ale jakby w innych momentach mam na co innego czas, tak?
No a druga kwestia też pewnie koszty, tak?
Tak, chociaż generalnie zależy kiedy, bo coś sprawdzasz? Coś tam?
Okay.
<laughs> Okay. Ogólnie patrząc na średnią cenę biletu do teatru, a średnią cenę do kina, to oczywiście, że kino jest tańsze. Ale na przykład już pójść do kina w weekend, kiedy nie jest się studentem, to już potrafi być naprawdę zwykle powyżej 30 zł. Czasem to dochodzi nawet do jakichś 37, jak patrzyłam właśnie te soboty dla dorosłych, w sensie dla dorosłych, w sensie mówię o cenie biletu, <laughs> bo zabrzmiało jak jakiś cykl filmu. <laughs> No właśnie, czyli mamy tak w okolicach tych 37 zł, a do teatru są coraz częściej też wypuszczane wejściówki. I w tym momencie jesteś w stanie też złapać wejściówkę do teatru za 40 zł, więc w tym momencie ta różnica się robi zanedbywalna.
Mhm.
Więc to są też po prostu tańsze teatry, są teatry, które gdzieś tam mają te wejściówki, są teatry, które też wprowadzają zniżki ulgowe dla studentów. I tutaj w Warszawie to myślę, że najbardziej przoduje Teatr Polski, który akurat nie jest zbytnio musicalowy, ale u nich ceny biletu dla studentów to potrafi być 15 zł. To jest wręcz taniej niż kino.
No tak, to bardzo tanio.
Tak. <laughs>
A co z odzieniem? Bo pamiętam, że przyjęło się, że do teatru się idzie na galowo, pod krawatem.
Znaczy, no, to się bardzo zmienia. To się bardzo zmienia też w przypadku musicali, które są jednak no, formą rozrywkową, tak? To, bo gdzieś tam do opery, no to faktycznie jest to bardziej tam elegancko. Na musical tego się już tak aż tak ludzie nie trzymają. Chociaż ja w ogóle należę do osób, która po prostu lubi się czasem odstawić. Bardzo lubię nosić sukienki, więc ja praktycznie zawsze w teatrze jestem w sukience. Nawet nie z takiego poczucia, że trzeba, tylko po prostu ja lubię. Myślę, że teraz to zeszło bardziej na to, żeby po prostu ten ubiór był gdzieś tam schludny. I jakby no, to się liczy najbardziej. Natomiast dosyć często widuję ludzi nie w białej koszuli już, tylko właśnie zwykła koszula w kratę, no tyle, że wyprasowana powiedzmy. Dżinsy, tylko że nie podarte, no jakby to jest coraz bardziej na luzie taki wygląd.
<laughs> I faktycznie dużo ludzi chodzi do teatrów w dzisiejszych czasach? Czy raczej świecą pustkami?
Nie, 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 nie świecą <laughs> pustkami. <laughs> Się znowu zastanawiam, na ile to jest specyfika tego, gdzie ja gdzieś tam chodzę. Ale no nie ma, myślę, że sporo. Może nawet zaryzykowałabym stwierdzenie, że coraz więcej. Może właśnie przez to, że wchodzą wejściówki, wchodzą zniżki.
Mhm.
Myślę, że jest sporo. Faktycznie nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam w teatrze tak, żeby, tak jak mówisz, świeciło pustkami. To jest zwykle 100% sali zapełnionej. Zależy jeszcze od spektakli. Nie wiem, są takie spektakle w stylu kolejny mój ukochany Jesus Christ Superstar w rampie. I on jest, no po prostu tam jedno miejsce nie zostanie. Tak jak spektakle są grane w marcu, to one są wyprzedane w styczniu, jakby wszystkie. Ludzie wchodzą na wyjściówki, widziałam, że parę razy wchodzili już po prostu, żeby siedzieć na schodach, więc no to jest jakby sala wypełniona powyżej 100%. W Romie też zwykle jest full, z tego co wiem.
Czym są te wejściówki?
Wejściówki to są takie bilety, które kupujesz na ostatnią chwilę, tego samego dnia, co jest spektakl, jakoś tam albo na platformie internetowej e-wejściówki, to jest taka najbardziej rozpowszechniona i ona tam rusza sprzedaż chyba jakieś 4 godziny przed spektaklem, coś takiego. Albo w samej kasie teatru i wtedy to jest zwykle jakąś godzinę przed, więc to jest jeszcze bardziej tak ryzykownie. <laughs> No i to są tanie miejsca gdzieś tam dostawki, albo po prostu dostawki, czyli po prostu takie zwykłe krzesło wstawione obok rządu, rząd krzeseł się kończy i na koniec rzędu jest dostawiane takie zwykłe krzesło z oparciem, no i to jest twoja wejściówka.
Mhm.
Albo na przykład wejściówki też są z po prostu brakiem gwarancji miejsca siedzącego. No i polega to na tym, że właśnie jeżeli ktoś kupił bilet, a nie przyjdzie, zostanie wolne, to wtedy możesz tam usiąść. No albo właśnie gdzieś tam pod ścianą na schodach. Ale myślę, że dostawki są teraz o wiele częstsze.
Mhm.